Poranne pytania Radia Olsztyn, Krzysztof Kaszubski, witam Państwa. Dwoje gości w naszym studiu, Bożena Kowalska, Regionalna Sekcja Oświaty i Wychowania N S Z Z Solidarność, witam serdecznie.
Witam serdecznie Państwa.
I Tomasz Branicki, prezes oddziału Z N P w Olsztynie, członek Zarządu Głównego Z N P. Pani Bożena, przewodnicząca, witamy również pana.
Witam bardzo serdecznie.
Wchodzicie Państwo jako związki nauczycielskie w pewnego rodzaju spór z władzami Olsztyna. Nie, nie podoba wam się to, w jaki sposób będą naliczane pensje nauczycieli w najbliższym czasie. Na czym polega ten spór i o co chodzi? No, bo wygląda na to, że kwoty się zgadzają, tylko procenty wam nie pasują. Tomasz Branicki.
Znaczy tak, nie zgadzają nam się założenia tych zmian, bo od dziesięciu lat te stawki, które są na dzisiaj obowiązujące, są ustanowione dziesięć lat temu. Od dziesięciu lat, pomimo naszego wspólnego działania, żeby chociaż o kilka złotych podnieść te dodatki, nasze starania spełzły na niczym. I teraz rozumiemy ciężką sytuację miasta, powód tej sytuacji, ale nagle teraz, żeby ratować budżet, sięga się do edukacji. Pierwotne zmiany, które zaproponowano w ogóle przez nas, były nie do przyjęcia. Jesteśmy w trakcie negocjacji, bo zanim zaopiniujemy ten projekt uchwały, to jest to poprzedzone negocjacjami ze związkami zawodowymi. Jest małe światełko w tunelu.
No dzisiaj kolejne spotkanie.
Tak, dzisiaj kolejne spotkania. Mamy kilka ważnych punktów w tych zmianach. Tutaj mm, szczególnie zależy nam na tym, że robi się teraz taki zmianę, że z procentowych dodatków przechodzimy na kwotowe, które w przyszłości będą skutkowały tym, że zmiana, podniesienie wynagrodzenia zasadniczego nie spowoduje podniesienia tych dodatków. I tutaj jest
Czyli nie będzie goniło to inflacji na przykład w żaden sposób, ani wzrostu poziomu życia.
na przykład tak, ale jesteśmy, jesteśmy gotowi na ten czas jakby na to przystać. Natomiast na pewno y, nie, nie widzimy y, powodów dlatego, żeby różnicować na przykład dodatek funkcyjny między nauczycielami szkół, którzy mają trzysta złotych wynikające z rozporządzenia, a sto dziesięć złotych dla nauczycieli wychowawców przedszkoli, gdyż sprawowanie tej funkcji jest tak jednakowe. One się niczym nie różni, a że w materią jest tutaj dziecko najmłodsze, wydaje nam się, że pozostawienie tego na poziomie sprzed dziesięciu lat jest niesprawiedliwe.
Bożena Kowalska, N S Z Z Solidarność. Chodzi też o funkcyjność, że w pewnym sensie, jeśli chodzi o funkcje i stanowiska, też te dodatki nie są w jakiś sposób proporcjonalnie powiększane.
Tak, ja myślę, że dla uporządkowania, dla słuchaczy, którzy dzisiaj nas słuchają, chciałam powiedzieć, że wynagrodzenie nauczyciela składa się jak gdyby z dwóch takich zasadniczych elementów, a mianowicie jest to wynagrodzenie zasadnicze, które reguluje rozporządzenie ministra edukacji narodowej, a druga część wynagrodzenia to są właśnie dodatki Przyznawane przez samorząd. I my właśnie negocjujemy teraz ten regulamin dodatków do wynagrodzeń. To są przede wszystkim dodatki funkcyjne, a mianowicie dodatki funkcyjne za sprawowanie funkcji dyrektora szkoły czy też placówki, za sprawowanie funkcji wychowawcy, czy też na przykład opiekuna stażu. I tutaj mamy problem zasadniczy, jeśli chodzi o różnicowanie dodatku funkcyjnego dla nauczycieli szkół i przedszkoli za wychowawstwo. Chodzi nam o to, że owszem, pierwsze rozporządzenie, które zostało, ukazało się, ono mówiło tylko o wychowawcach szkół. Natomiast y, później była nowelizacja tego rozporządzenia przez ministra edukacji narodowej i tam mówi się również o wychowawcach oddziałów przedszkolnych. Uważamy, że wychowawca oddziału przedszkolnego to równie dobrze wykształcony nauczyciel, to jest ta osoba, która spełnia funkcję wychowawcy. I to są małe dzieci, w związku z tym im trzeba nawet więcej czasu poświęcić na to wychowanie, przystosowanie społeczne. No oczywiście trochę inne zadania ma wychowawca w szkole, ale równie ważne. To jest także ważna część tego dodatku, to jest kontakt stały z rodzicem, tak? Rodzic się interesuje, rodzic chce wiedzieć. No, działamy wspólnie, żeby to dziecko jak najlepiej było wychowane. W związku z tym uważamy, że tutaj nie może być różnicowania tych nauczycieli. Natomiast jeśli chodzi o takie inne dodatki, no to również zbulwersowani są tym kwotą, która została utrzymana i jest utrzymana od dziesięciu lat, dodatkiem funkcyjnym dla dyrektorów, dlatego że dodatek funkcyjny dyrektora składa się z tak zwanych punktów, czyli w zależności od stopnia trudności zorganizowania szkoły. I ile tych punktów dana szkoła nazbiera, to takich ma zadań i to się mnoży przez pięćdziesiąt osiem złotych. No, od dziesięciu lat to pozostaje. Dyrektorzy mm, narzekają z tego powodu, że częstokroć nauczyciel mający kilka dość, y, zastępstw doraźnych albo y, dwie, trzy nadgodziny zarabia więcej niż ten dyrektor szkoły. Y, Więc my też to rozumiemy i oczywiście y, skłaniamy się ku temu. Natomiast prowadzimy te rozmowy. Wydaje nam się, że miasto jednak widzi i dostrzega to, że my mówimy o tym, że od dziesięciu lat stoi to w miejscu i że jednak czasy się troszeczkę zmieniają, zmieniają się zadania, obciążenia dla nauczyciela.
No ale jest pytanie, czy miasto ma pieniądze na to, bo ten budżet Olsztyna, który został przedstawiony bodajże w ubiegłym tygodniu radnym, no, zakłada bardzo poważne cięcia i, i pewien spory deficyt finansowy. Miasto zakłada cały czas, mówiąc o tym, że, że będzie miało dużo mniejsze wpływy niż do tej pory z racji obniżenia podatków. No i to oznacza też, że brakuje na takie zadania właśnie jak dodatki dla nauczycieli.
Czy tak, ja chcia-, ale chciałbym powiedzieć, że y, te zmniejszenie dochodów dla y, jednostek samorządu terytorialnego nie dotyczy tylko Olsztyna. To jest problem wszystkich jednostek, wszystkich gmin i miast.
I czy w innych miastach też są tego rodzaju problemy jak w Olsztynie?
Znaczy z, z gotówką tak do budżetu z, od państwa wszędzie.
Z wypłatami nauczycielom i, i przy negocjacjach, jeśli chodzi o dodatki.
Natomiast nie słyszeliśmy, to do, jestem też jestem wiceprezesem zarządu okręgu i do nas w momencie, gdyby takie ruchy nastąpiły ze strony innych samorządów, my byśmy o tym wiedzieli. Natomiast jak do dzisiaj nie otrzymaliśmy żadnych informacji o tym, że takie ruchy obniżające jakiekolwiek dodatki nastąpiłyby. Natomiast słyszymy pozytywne takie odgłosy, że na przykład w Górowie Iławeckim wysokość dodatku dla nauczycieli w klasach to jest czterysta złotych, w przedszkolach trzysta. Nie wydaje mi się, że Górowo Iławeckie jest stosunkowo bogatszym miastem od Olsztyna. Znaczy ważne jest, panie redaktorze i proszę państwa, to, że nie może tak się dziać, że to jest taka akcja, nagle szukamy pieniędzy i chcemy te pieniądze znaleźć tutaj, gdzie najłatwiej. Tak? Te z obniżka tych, bo też mówimy o tej obniżce realnej, tak? Dodatków na przykład za trudne warunki pracy dotyczy około stu sześćdziesięciu nauczycieli, którzy sprawują swoje, swoją pracę w niezmiernie ciężkich warunkach i w szkołach specjalnych, tak, i w innych takiego rodzaju placówkach.
W szkołach specjalnych.
I jakby pozbawienie ich tych wynagrodzeń, zmniejszenie tego, wydaje nam się nie w porządku, bo jeśli naprawdę sytuacja miasta jest tak ogromna, ogromnie zła, to oszczędzajmy wszyscy. Tak? Natomiast widzimy w tej propozycji nowy dodatek za sprawowanie funkcji nauczyciela konsultanta w wysokości siedmiuset sześćdziesięciu złotych. Nieznana nam jest jakby powód takiego wysokiego dodatku, również inne dodatki. To nasza propozycja jest taka, zostawmy to, jesteśmy gotowi przystać na to, tak jak powiedziałem wcześniej, że zostawiamy w tej wysokości, ale kwotowo jakby w perspektywie, że miasto jakby zaoszczędzi mimo wszystko, tak? I jesteśmy gotowi do negocjacji, natomiast no, w niektórych momentach no, trudno będzie nam się pogodzić, jeśli to miasto się usztywni w swoich postanowieniach.
Właśnie, jeżeli miasto będzie dość sztywne, bo na razie miasto zachowuje się tak, jak mówiliście państwo, koncyliacyjnie, ale może dojść do sytuacji, w której władze miasta uznają, że to już jest ściana, że więcej nie da rady. Czy to może się skończyć jakimiś akcjami protestacyjnymi? Czy na przykład Solidarność Nauczycielska przygotowuje się do jakiejś akcji protestacyjnej?
Ja chciałam powiedzieć, że akurat w tym wypadku działamy wspólnie jako Związek Zawodowy i Solidarność i Z N P. Wydaje nam się, że walczymy o, czy też chcemy dobrze dla wszystkich nauczycieli. Natomiast ja chciałam powiedzieć tak, że już rady pedagogiczne i dyrektorzy szkół, szczególnie tych szkół specjalnych, wystosowały pisma do pana prezydenta, jak gdyby podkreślając specyfikę swojej pracy, Trud, który ponoszą, profesjonalizm, który reprezentują na co dzień. Wydaje nam się, że to też powinno odnieść skutek, tak? Że to nie jest tak, że tylko my tutaj jako przedstawiciele związków zawodowych mówimy o tym, ale mówią również to nauczyciele, czyli faktycznie ci zainteresowani. Wiemy również, że dyrektorzy szkół specjalnych, a jest ich tak naprawdę pięć tylko w Olsztynie, też wystosowali pismo do, dyrektor, do pana prezydenta. Cały czas myślimy i uważamy, że najpierw trzeba rozmawiać, natomiast jeśli będzie taka konieczność i zmusi nas ta sytuacja do tego, to jednak będziemy chcieli tutaj rozmawiać z panem prezydentem jeszcze, jeszcze dłużej. No i może to być różna rozmowa.
Tomasz Branicki, Z N P.
Ja powiem tak, podzielam tu zdanie koleżanki, że my do końca będziemy rozmawiali, do końca będziemy chcieli się dogadać w tej sprawie, nie chcemy jakby podsycać tej sytuacji, eskalować, skalować tego jakby konfliktu, tylko my jako Związek Nauczycielstwa Polskiego jesteśmy w, w troszeczkę bardziej korzystnej sytuacji niż Związek Koleżanki, bo my jesteśmy ciągle w, w sferze sporu zbiorowego.
Eskalować.
My strajk, który był w kwietniu, żeśmy zawiesili. Jesteśmy teraz w trakcie protestu włoskiego i naprawdę nam nie potrzeba żadnych dodatkowych czynności, żeby ten strajk odwiesić. Jest to naprawdę daleka perspektywa, to o czym mówię, ale niestety, jeśli no, będzie tak sztywno się to odbywało, chociaż widzimy, że jest, jest dobra wola ze strony.
I macie nadzieję, że dzisiaj ta dobra wola się powiększy, tak?
No tak, tak myślimy, tak?
Dziękujemy bardzo. Będziemy na pewno śledzili te wydarzenia i także dzisiaj będziemy interesowali się tym,
Dziękujemy. My jesteśmy dobrej myśli, liczymy na to, że będziemy mogli do pana zadzwonić dzisiaj po godzinie dwunastej i powiedzieć, że drgnęło jeszcze w dobrą stronę.
że wszystko, o czym rozmawiamy dzisiaj, to są już rzeczy nieaktualne, tak?
Bo no,
Byłoby to dobrze.
Tomasz Branicki, prezes oddziału Z N P w Olsztynie, członek Zarządu Głównego Związku Nauczycielstwa Polskiego. Dziękuję bardzo. I przewodnicząca Regionalnej Sekcji Oświaty i Wychowania N S Z Z Solidarność Bożena Kowalska.
dziękuję również.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
To były poranne pytania Radia Olsztyn.